No cześć, z tej strony Misiek, grałem w najnowszym sezonie szesnastym już parę dni temu przed oficjalną premierą i trailerami. A i chciałbym serdecznie podziękować za łapeczki spod ostatnich filmów, bo naprawdę dzięki temu się wbijamy znowu do algorytmu. Let's go! Nie będzie nowej postaci, to już wszyscy wiemy. Co do postaci to mogę powiedzieć tyle, że będą dwie darmowe, czyli Ash oraz Krypto, to znaczy najpierw dostaniemy Krypto w pierwszym tygodniu od startu sezonu, a potem Ashka. To już wiemy, ale najważniejszą zmianą, jeśli chodzi o postacie, że jest teraz rework class. Mamy do czynienia z kompletnym przebudowaniem systemu, który dotychczas znaliśmy i no niestety nie mogę tutaj też za dużo powiedzieć, to znaczy mogę pokazać screenshoty, ale nie mogę pokazać samego gameplayu. No ale okej, niech będzie tak twórcom, więc przejdźmy teraz do Assaulta. Ta klasa postaci zostaje, jak możecie zobaczyć, teraz tak się właśnie prezentuje cały ten interfejs podczas wybierania postaci. Fajnie to wygląda, jest to dosyć odświeżające. Trochę szkoda, bo tamten stary styl miał swój urok. Być może to jest taki, nazwijmy to, okres przejściowy i potem może wrócą do tych takich rąbów, co były wcześniej. Jednakże na ten moment no nie ma czegoś takiego. Wygląda to spoko, to, tak jak mówiłem, właśnie odświeżająco. Na pewno jest to bardziej teraz takie zrozumiałe dla nowych graczy, jeśli zobaczą, że tutaj na przykład wszystkie postacie są pogrupowane typu Assault, Skirmisher i tak dalej. No i właśnie, zobaczmy teraz, co nowe postacie mm, potrafią, to znaczy nowe postacie, nowe klasy postaci, bo teraz każda klasa postaci ma swoje dedykowane e, umiejętności, która jest właśnie przypisana tylko do danej klasy. I na przykład taki Assault może nosić więcej ammo e, jako pasywka właśnie klasy, czyli może po prostu więcej mieć w stacku. Ale jeśli zobaczycie tutaj, to mamy dostęp do supply binów i tam teraz jak Lifeline ma na przykład taką półeczkę, gdzie może wyciągnąć medy, tak tutaj właśnie Assault może wyciągnąć dodatkowe rzeczy do broni, więc to rzeczywiście jest teraz klasa szturmowa z krwi i kości, ponieważ ma właśnie takie dodatki. Fajne rozwiązanie, podoba mi się. No i właśnie, trochę tutaj się pozmieniało, ponieważ no ta klasa szturmowa została rozbita trochę na, na te postacie z, ze skirmisherami. Skirmisher to jest taka klasa, w której postacie mają jakieś możliwości movementowe. Zwróćcie uwagę na to, że jest Pathfinder, Wraith, Mirage, Octane, Horizon, Valkyria. To są takie postacie, które typowo mają coś pod movement. No ten Mirage to jest taki duży znak zapytania. Niby jakieś buffy miał dostać, ale to i tak jeszcze nie będzie wszystko, co twórcy z nim planują zrobić. Być może w przyszłości będzie coś takiego, że jak wystrzeli hologram, to na przykład dostaje jakiegoś speeda i tak dalej. W Skirmisherze znajduje się tylko dlatego, że podczas Ultimate'a dos- dosłownie na chwilę dostaje speeda. No i z buffów, jak już jesteśmy przy nim, no to mogę powiedzieć to, że jak kogoś ratuje, to ktoś dostaje pelerynę niewidkę na chwilę, na około trzy sekundy właśnie po wyskoczeniu ze statku ratującego. Ale pomijając już to, właśnie sama klasa Skirmisher e, ma taką pasywkę wbudowaną dosyć troszeczkę dziwną, ale jeśli leci care package właśnie z nieba, to możemy podejrzeć nawet z daleka, co dana paczka znajduje. Będzie wyświetlał się jeden item, który jest najbardziej wartościowy, czyli w tym przypadku po prostu zawsze to będzie broń czerwona, jeśli się właśnie w care package'u znajduje, czyli na przykład jest kraber w środku, albo R E, albo inna jakaś broń w zależności od sezonu, no to będziemy widzieć, że ona jest w danej paczce, czyli będziemy mogli tros- troszeczkę bardziej strategicznie pomyśleć, czy warto akurat jest podejść do danej paczki i ją lutować, a jeśli na przykład nie ma żadnej broni, a na przykład jest Feniks, bo Feniks jest właśnie epicki, ten fioletowy, no to możemy podejrzewać, że raczej są słabsze itemy właśnie w paczce i wtedy nie warto nawet do niej podchodzić, bo może to być na przykład zasadzka. Z postaciami controller, czyli te takie defensywne, które kiedyś właśnie były defensywne, jest teraz tak, że wszystkie mogą mieć dostęp do sygnalizatorów, ale nie tych do odradzania, tylko tych beaconów, którymi na przykład P A F na początku skanował, a potem wszystkie postaci reconowe. Tutaj jest troszeczkę śmiesznie, ponieważ każda z tych postaci kontrolerów może do niej podejść i za pomocą tego mogą odkryć kolejny ring. Tak, dokładnie. To, co miały postacie zwiadowcze, teraz mają postacie kontroli. I nic więcej właśnie poza tym. Dlatego może przejdźmy od razu do postaci zwiadowczych, bo tutaj mamy Recon. W Reconie są teraz cztery postacie, czyli Vantage, Seer, Crypto i Bloodhound. I tutaj mamy także, też mają dostęp do tych survey beaconów, ale teraz jak to postacie skanujące mogą dosłownie przeskanować, gdzie znajdują się akurat inni wrogowie w pobliżu na jakiś krótki okres. Tak szczerze nie zdążyłem zauważyć, czy będą oddzielne survey beacony do skanowania ringu i do skanowania właśnie otoczenia w poszukiwaniu wrogów, ale będą to prawdopodobnie te same beacony i co zauważyłem, to po prostu mają takie wielkie anteny, będziecie widzieć to na pewno na trailerze. No i na sam koniec z w tych klas postaci mamy support i to są postacie takie jak Lifeline, Loba, ale także teraz Gibraltar i Newcastle, które nie są teraz postaciami defensywnymi i w tym przypadku mamy tak, dostęp do tych rozszerzonych supply binów, czyli wszystkie te postacie mm, mogą z tych niebieskich binów korzystać, żeby mm, wyciągnąć tą półeczkę i tam będą właśnie itemy takie, mm, które odpowiadają za mm, rzeczy medyczne, tak, czy, czy właśnie do ładowania zbrojek. I dodatkowo support ma bardzo nowoczesną i innowacyjną funkcję, ponieważ teraz mogą craftować banery poległych sojuszników, czyli jak teraz baner wygaśnie, to mogą podejść właśnie takie osoby do krafciarki i skraftować banery i wtedy je przywołać, nawet właśnie po wygaśnięciu tego czasu. I uważam, że to jest dosyć game changer. No i teraz tak podsumowując, te wszystkie legendy prawdopodobnie będą mocno wymieszane. Może się bardzo zmienić meta na przestrzeni kolejnych sezonów, ponieważ teraz przez te pasywki myślę, że ma większe znaczenie to, z jakiej klasy postaci legend korzystamy. Więc tak to by się prezentowało. Też niektóre postacie dostały reworki. Na przykład pewnie dużo będzie zapytań na temat lobby, no bo jeśli teraz ludzie mogą pod, podglądać ze skirmisherów, co jest w care dropie, no to nie, akurat lobby się tutaj nic nie zmieniło, po prostu skirmisher ma taką dziwną pasywkę, właśnie, że może sobie podejrzeć, co jest w dropie. Pathfinder też dalej może z beaconów korzystać, to nie jest tak, że nie jako skirmisher, to jest akurat taka jego unikatowa funkcja. A i bym zapomniał, Pathfinder jeszcze będzie teraz jeździł szybciej na swojej zipce i każdy, kto na tą zipkę też wejdzie, dlatego jestem skirmisherem. To znaczy, no nie tylko dlatego, bo wiadomo, miał swojego tacticala, który dawał mu sporo movementu, ale teraz jeszcze więcej movementu będzie miał sam jego ult. I teraz przydałoby się też y, omówić, y, jakie są zmiany w broniach. Zapomniałem, co będzie do craftu, przepraszam, nie mam dostępu teraz do tych materiałów, ale z tego co pamiętam będzie Volt w crafciarce i chyba trzy seta. Na początku myślałem, że trzy seta będzie w ogóle w czerwonych broniach, za co przepraszam, tutaj się właśnie pomyliłem. Tutaj macie właśnie screena, gdzie mamy Erę, Hemlocka, Boczka, wiadomo, Kraber, no i Throwing Knife w zależności od trybu gry. Te bronie będą akurat w dropie. Co do Wingmana, Wingman dalej jest O P, więc to też będzie pewnie jedna z lepszych broni, jak nie meta. No i jak jesteśmy przy tych broniach, to trzeba powiedzieć o Nemesisie. Nemesis jest nową bronią na Energy Ammo, strzela burstami i ma taki um, procent naładowania. Jak widzicie, ma taką stóweczkę. Ta stuwa się ładuje w momencie, kiedy strzelamy z tej broni i ten procent spada, kiedy jest ta broń nieużywana, czyli takie trochę połączenie i Sentinela, i Rampage'a, i nawet y, Thirty Repeatera, aczkolwiek tutaj wystarczy tylko, że strzelamy z tej broni. To naładowanie powoduje to, że ta broń strzela szybciej. Powiem tak, grajcie od razu tem, na starcie sezonu jest to bardzo mocne, wali naprawdę turbolaserami, łatwe jest to do kontroli, na kontrolerze myślę, że chyba jeszcze łatwiejsze niż na myszce i klawiaturze, więc naprawdę będzie to meta. Nie ma innego trybu, tylko właśnie burst, ale jak szybko klikacie, to po prostu brzmi to jak auto. No niestety nie mogę tutaj poza screenem nic pokazać, no ale możecie mi wierzyć. Bardzo mocna pozycja, szybko się ładuje, prawdopodobnie dostanie dwa tygodnie po update'cie jakieś poważne nerfy, bo wątpię, że tak potężna <laughs> broń po prostu tutaj będzie zostawiona od tak. Będzie pewnie podobnie jak z Rampage'em, że będzie to przez miesiąc kozacka broń, a potem będzie stopniowo otrzymywał właśnie nerfy co jakieś dwa tygodnie średnio, więc no dokładnie grajcie po prostu Nemesisem, bo nie ma <laughs> chyba teraz lepszej broni niż to. Jak przy broniach jeszcze jesteśmy, to strzelby teraz otrzymają Shotgun Bolt, ale w wersji złotej. Dokładnie rygiel do strzelby teraz wchodzi, wiadomo, no, do każdej strzelby. No i jak możecie zobaczyć, powoduje to, że w momencie, kiedy się ślizgamy, to się reloaduje e, pocisk do środka, więc e, to jest ta funkcja, co miał kiedyś P K z Kinetic Feederem albo Triple Take z Kinetic Feederem, to teraz złoty bolt właśnie trafia e, do strzelb. Fajna rzecz, e, fajna funkcja przede wszystkim. Nie wiem, czy będzie z, z tego ktoś korzystał na, na szerszą skalę, ale fajnie, że coś takiego dodali. Zobaczymy, być może teraz będzie z tego większy pożytek niż tylko jak właśnie był do P K i do Tripla. No jak możecie zobaczyć, mam Mozambika tutaj z Hammerpointem, tak, Hammerpoint wraca, czyli Mozambik znowu będzie jedną z lepszych broni, P dwadzieścia też z Hammerpointem, więc warto będzie tym grać. Szkoda, że nie dodali dalej do P dwadzieścia Akimbo, że możemy trzymać na przykład dwie P dwadzieścia, ale niestety wszystkiego mieć nie można. No i też z takich większych rzeczy to jest to, że teraz y, można y, bardziej kustomizować sobie y, firing range, to znaczy będzie można e, ustawiać na przykład boty, te boty będą mogły chodzić, coś na co gracze czekali, uwaga, szesnaście sezonów, e, będzie można ustawiać tarcze, jak się poruszają, czy boty się poruszają na przykład w takim trybie po prostu chodzenia, czy kucania, czy w ogóle losowo. Bardzo fajna opcja do trenowania, przyda się to na pewno osobom, które chcą wbijać wyższe rangi, ponieważ no, dzięki temu, no umówmy się, będzie naprawdę e, łatwiej się e, trenowało. No i tak jak na przykład są no aim trainery na przykład w internecie do pobrania, to uważam, że to jak mamy stricte w Apexie taką funkcję, ułatwi nam to zdecydowanie grę, no bo nie musimy wychodzić i trenować aima w innym programie. I jeszcze tak na koniec, zobaczcie tutaj menu, mamy Team Deathmatch, jest placeholder specjalny jako limited time, ale spokojnie to jest tak, że T D M będą już chyba zawsze, a przynajmniej w tym sezonie. <laughs> Jak widzicie, nie ma aren. To trochę mnie martwi, że nie ma tych aren rankedowych, ale to nie oznacza, że na pewno ich nie będzie, bo być może wrócą po tym sezonie, bo ludzie nagle się stęsknią za tym i te areny rankedowe po prostu dalej będą. Jeśli chodzi o te T D M-y, to w ich miejsce za trzy tygodnie od startu sezonu pojawią się też nowe tryby, to znaczy nowe, no kontrola i gun run, które znamy już ze wcześniejszych eventów. No i Team Deathmatch będzie odbywał się na mapach od aren i prawdopodobnie, tak jak już dawno, dawno temu e, sprawdzaliśmy te przecieki, to też były jakieś mapy zapowiadane pod T D M-y i być może to będą właśnie mapy, które nawiązywać mogą do Titanfalla, no bo jak wiecie, miał być na Apex dwa, no dobra, wiecie jak wyszło. Więc tak się przedstawia właśnie sezon szesnasty, a dokładnie Apex Legends Święto, bo tak się nazywa e, nazwa całego sezonu, czyli to Revelry, nie uczta, nie hulanka. I możemy to spokojnie traktować jako rozdział drugi. Oczywiście pojawiły się też tam jakieś pomniejsze zmiany, nie chce mi się ich omawiać, chciałem podać tylko raczej samo takie mięso, które tutaj będzie za niecały tydzień. Nie.